Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Jestem w sklepie Gnom, gdzie kupuję komiksy i pokażę Wam, co mają ciekawego na półce. Płaszcz i szpady, Joker Zabójczy Uśmiech, Batman Wojowniczy Żółwie Ninja, Blacksad, Wonder Woman, Deadpool Cable, Domena, Król, Wojna Królów, Lucyfer, Armada, Conan, Carnage, najnowszy komiks Muchy, Resident Island, Ultimate Spider-Man, Batman Impostor, którego już tutaj kupiłem, X-Meni. Na dole też mamy takich bardzo ciekawych innych pozycji. Mamy troszeczkę Usagiego, Archiwa Tomb Raidera, potężne wydanie. Tutaj mamy Biuro Badań Paranormalnych i Obrony, Punisher Max, na górze wielkie Predatory, jakieś planszówki. Tutaj mamy kolejne rzeczy, które można kupić w sklepie w Gnom w fajnej cenie. Tutaj mamy Kaczogroda, Garfieldy, Muminki. Tutaj troszeczkę klasyki Marvela, Marvele w miękkich oprawach, troszeczkę komiksów od Muchy, Invincible i kolejne rzeczy. Na końcu mamy DC Deluxe i jakieś takie powiększone wydania. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do Bielska-Białej na ulicę Szkolną lub na ich stronę internetową. Na razie, cześć.